Generowanie plików STEP, IGES, Parasolid eDrawing z części i złożeń, ale również, co należy mocno podkreślić, plików STEP i IGES z profili. Makrem SaveAs możesz wygenerować na przykład pliki STEP tylko ze złożeń, STL dla części drukowanych, stepy dla komponentów podlegających obróbce skrawaniem, a z profili IGES, STEP lub pliki DXF. Scenariuszy może być wiele, a każdy z nich można obsłużyć, dostosowując odpowiednio widok. Zostań do końca tego filmiku, a dowiesz się, jak przygotować swój interfejs do eksportowania różnych formatów. Zapraszam. Makro SaveAs pozwala jednym kliknięciem zapisać pliki do STEP, XT, czyli Parasolid, SAT oraz jednego wybranego formatu, np. PDF 3D lub eDrawing. Często jednak nie chcemy generować plików ze wszystkich komponentów. Wymagane są różne formaty w zależności od sytuacji. W takich przypadkach niezbędne będzie utworzenie dodatkowych widoków. Przykład pierwszy. Generowanie plików STEP tylko ze złożeń. Ustawiamy filtrowanie na złożenia. Przygotowujemy ustawienia SaveAs. I definiujemy je jako domyślne dla widoku. Zmieniamy nazwę widoku i gotowe. Robisz to tylko raz. Wszystkie zmiany zapisują się automatycznie. Przy ponownym uruchomieniu SolidWorksa w nowym projekcie widok będzie już gotowy do pracy. To Twoja konfiguracja makrosolid. Przykład drugi. Generowanie plików STL dla części drukowanych. Kopiujemy widok do pamięci, aktywujemy nowy, wklejamy zapamiętane ustawienia i zmieniamy nazwę. Tym razem filtrujemy po obróbce, która była definiowana na wcześniejszym etapie, w poprzednim widoku. Omawiałem to w jednym z wcześniejszych filmików z tej serii. Jeżeli przy druku 3D mamy oznaczenie X, to w naszym nowym widoku pojawią się tylko te oznaczone komponenty. Przygotowujemy konfigurację makra SaveAs.
Przypisujemy ją jako domyślne dla widoku. Pozostaje tylko przenieść widok do góry. Przenoszenie widoków w górę lub w dół należy wykonać na pustej tabeli. Najlepiej ponownie uruchomić dodatek i nie aktywować interfejsu zakładki BOM, to jest nie wczytywać kontrolek do pamięci. Znacznie przyspieszy to pracę. Zmiany w kolejności widoków również zapisują się automatycznie, więc przy następnym uruchomieniu SolidWorksa na nowym projekcie interfejsy będą gotowe do użycia. Przykład trzeci. Komponenty podlegające obróbce skrawaniem. CNC, toczenie, frezowanie. Jeszcze raz. Kopiujemy widok do pamięci, aktywujemy nowy, wklejamy zapamiętane ustawienia i zmieniamy nazwę. Filtrujemy po rodzaju obróbki. Tym razem jednej z trzech, więc używamy odpowiedniego operatora logicznego i wartości porównania. W tabeli BOM pojawiają się wszystkie komponenty, które są toczone, frezowane, czyli podlegające konwencjonalnej obróbce lub przewidziane na centrum CNC. Przygotowujemy konfigurację makra SaveAs. Przypisujemy ją jako domyślną dla tego widoku. Przenosimy do góry i gotowe. Widok dedykowany generowaniu plików STEP lub IGES z profili, a dokładniej z brył elementów ciętych. Tutaj istotne jest, by mieć podgląd na profile, kształtowniki, rury, pręty itd. Podgląd na wartości właściwości elementów ciętych, które to wykorzystywane będą w nazwach generowanych plików STEP lub IGES. Jeśli w kolumnie na przykład numer nie pojawią się żadne wartości, oznacza to, że należy przepuścić model przez makro Cut List Properties, które automatycznie uzupełni dane. Skopiuję nazwę pliku, każdej bryle nada ID i utworzy właściwość numer będący połączeniem nazwy pliku i ID.
Makro SaveAs konfigurujemy tak, aby nazwa generowanego pliku była zgodna z wartością właściwości numer. Teraz wystarczy tylko uruchomić makro eksportujące profile do STEP. Masz inne wymagania dotyczące nazwy plików? Nie ma problemu. Do nazwy możesz wykorzystać opis, materiał, liczbę sztuk itd. W takim przypadku jednak należy wcześniej skorzystać z funkcjonalności, która zapisuje liczbę sztuk na cały projekt we właściwościach elementów ciętych. Nie każdy jednak dysponuje laserem 3D. SaveAs posiada unikatową funkcjonalność, która umożliwia eksport plików DXF z czterech widoków obróconych co 90 stopni oraz ich widoków z góry. Michał Karpiuk, ADKSolid.